Witam was dzisiaj w The Last of Us.
Graficzny. Spacja. Wybierz.
Dawno nie było filmu.
Wstecz.
Miały być niby codziennie. No ale nic z tego nie wyszło.
Kurwa, trzeba pogadać z innymi, coś się wymyśli.
Ale cię nie zobaczą. Nie. Nie dogadamy się. Dobra, jednego mamy z głowy. Gdzie kolejni?
Pistolet 9 mm. Amunicja do pistoletu. Wytwarzanie przedmiotów.
No dobra.
Apteczka. Opcje.
Kurde się mylę.
Wytwarzanie przedmiotów. Apteczka.
Jeszcze przycisk. Dobra, pójdziemy może. Tu jest butelka, ale gdzie ten gościu? Jeszcze ten drugi był na dole. No nie widzę go. Dobra, lepiej chodzić z kulonem, żeby się nie dać zauważyć. Tam jest. Tu jest Tess. Okej, po cichutku, powolutku i do celu. Tutaj nie widzę też nikogo. Tutaj chyba będzie strzelanina. Dobra, trzeba go złapać.
Chwyciwszy wroga, nadal możesz celować i strzelać z broni.
Nie, niedobrze. Dobra, z głowy, o. Przyda się. Jeszcze nie był gdzieś chyba jeden, ale... Gdzie on może być?
Ej, zobacz.
Naciśnij E, by pochwycić nieświadomego wroga. I E, by po cichu zabić go ostrzem.
Okej, dobra, śrubokręt się da.
Odblokowano schemat. Ostrze. Naciśnij Tab. Wytwarzanie przedmiotów. Ostrza. Brakujące składniki. Brak.
No.
Aby wytworzyć Escape. Odblokowano samouczek.
Oj, to jest gościu.
Brać go!
Ilu ich tu było?
Przed tobą!
Chyba tam jest jeszcze.
Osłaniaj mnie! Idę!
Dobra, z głowy.
Kurwa! Gdzie cię poniosło?
Chyba wszyscy.
Mogliśmy wziąć więcej ludzi.
To by nas spowolniło.
Co, masz rację.
To jest... No butelka zwykła.
Chodź. Droga do dochów prowadzi tędy.
Tu chyba już byłem. Tak, tutaj byłem. Trzeba iść na dół. Tak, tak.
Opcje.
Zaraz, czekajcie chwilę.
Zapisz, sam dodat, wczytaj punkt kontroli, tryb opcji, efekty dotykowe, sterowanie, poziom trudności, sterowanie.
A, tu są opcje, to ja ich nie widziałem.
Spacja, wybierz, R, przywróć domyślne, backspace, wstecz, efekty, dźwięk, wskazówki, dialog, zamiana tekstu na mowę, 50.
Zaraz, zaraz. Dźwięk, no właśnie, dźwięk.
Wskazów, opisy film, zakres dynamiczny, a dźwięk.
To jest to. I w ogóle nie słyszę, co mówią czasami. Będzie coś słychać teraz lepiej, czy nie? Zobaczymy, dobra, nic tu nie widzę. Czy nie, ja tędy to przyszedłem. A tędy trzeba iść. Okej. Cholera, gdzie oni są? I to ile?
Jest nasz chłopiec. Sukinsynek.
Kończmy z tym.
Nie, to tak samo. Dobra, to...
Trzeba działać ostrożnie. Roi się tu od rozsądnych.
Dostawy zostały na
Bezpośrednie skradanie, sprawdź to nie jest ważne.
Straciliśmy wszystkie kontakty na północy i południu. Nie. To dlatego musimy dać tego głównego
Pierdolony Robert, oby nadawał się nikogo.
Nawet jeśli to co z tego? Mówię ci, ta strefa jest skończona. Trzeba się stąd zawijać.
Pojebało cię? Wyjście na zewnątrz to samobójstwo.
Zawodnikom się jakoś udaje. Jak myślisz, co się stanie, kiedy wyczerpią się zapasy?
Mimo wszystko wolę zostać tutaj.
Wciśnij E, by wykonać ciche zabójstwo ostrzem. Jest ono dużo szybsze niż zwykłe ciche zabójstwo.
Teraz. No dobra, ja spróbuję to zrobić. Pójdę tutaj, no sprawdzę. Nie, to jest pusto. Tutaj jest jakiś gościu.
Przytrzymaj prawy przycisk myszy i naciśnij lewy przycisk myszy, aby wykonać rzut po łuku. Naciśnij lewy przycisk myszy, gdy nie celujesz, aby wykonać szybki rzut.
Dobra, cicho.
Nic, tylko moje urojenie.
Cholera. Cholera.
Ciśnij prawą myszę podczas celowania, by zacząć celować z nad drugiego ramienia. Ciśnij F, aby zaatakować.
Sukinsynie. Ależ ty jebańcu skurwysyn. Co za skurwysyn.
Gdy przeciwnik nie wie, że jesteś w pobliżu, rzuć cegłą lub butelką, aby odwrócić jego uwagę.
Dobra, dobra.
Trzeba działać ostrożnie. Chroni się w schodach.
Sprint jest głośny i zdradza twoją pozycję wrogom.
No wiem, ale musiałem się szybko uciec. Tam nikogo nie widzę, dobra. Za dużo to się robi tych sukinsynów. Aż czekaj, czekaj.
No.
Gdzie jest Tess? Kurde, dwóch tutaj ich jest.
Masz coś? Nie wiem.
No dwóch ich jest. Dobra, chyba nie ma innego wyjścia.
Naciśnij F, aby zaatakować.
Rozdzielić się!
Naciśnij F, aby zaatakować.
Okej.
Co to jestem?
Wytwarzanie przedmiotów. Opcje.
Czy nie?
Wytwarzanie.
Dobra, dobra. Chyba przed chyba już się nie chowam. Dobra, idziemy dalej. Weź butelka. To się może przydać. Coś tu jest.
Notatka.
Co my, u diaska, robimy z tym gościem? Nie podoba mi się, jak nami pomiata. Nie podoba mi się jego idiotyczna fryzura. A już na pewno nie mogę pogodzić się z tym, że jeszcze nam fiut nie zapłacił. Nie wspominając o takim drobiazgu, że ścigają go jedni z najniebezpieczniejszych gości w mieście. Co się stanie, gdy zwietrzą nasze powiązania?
Okej, dobra. Nie wiem, może słyszycie, co mówi, to co tam czytał. Co było czytane, no, po prostu. Co było czytane. Tu taka butelka leży. Nic tu za bardzo chyba nie ma. Więc...
Biuro. Robert pewnie tam wbiegł. Chodźmy.
Czekaj, apteczka. W sumie jedną...
Wytwarzanie przedmiotów.
Nie, czekaj, to było to apteki się używało.
Wytwarzanie przedmiotów. Apteczka. Ekwip. Opcje.
Kurde. Jak to była ta apteczka?
Pistolet 9 mm.
Nie pamiętam.
Amunicja do pistoletu. Załadowano. C. Aptecz. Cegła. Apteczka. 3.
A, dobra.
Cegła. Apteczka. 2. Pistolet 9 mm. Amunicja do pistoletu.
Lepiej mieć.
Załadowano.
Ej, no już naprawdę.
5. Rezerwa. 0.
Już mi się myli wszystko.
Cholera! Do tyłu, kurwa, do tyłu!
Chcemy tylko pogadać, Robert.
Nie mamy o czym, kurwa, rozmawiać!
Odłóż broń!
Weź się pierdol!
Ucieka!
Robert!
Joel, tędy!
Nic tu nie ma.
Apteczka. 2.
Co jest?
Nadążaj za Robertem, by go nie zgubić.
Robert!
Joel, tędy! Chodź, wbiegł tutaj. Jest nasz!
Tak, tędy.
Joel.
No cześć, Robert.
Mamy go.
Tess. Joel. Nie gniewajcie się.
Ależ skąd?
Jasne. Kurwa mać!
Stęskniliśmy się.
Słuchaj, cokolwiek słyszeliście, to nieprawda, okej? Musicie wiedzieć.
Broń! Możesz powiedzieć nam, gdzie jest broń?
Tak, jasne, tylko że... Tyle, że to jest skomplikowane. Po prostu mnie posłuchajcie. Dobra! Dobra, dobra, dobra!
Przestań miauczeć. Mów co z bronią.
Sprzedałem.
Coś ty powiedział?
Nie miałem innego wyboru, miałem długi.
Dług masz u nas. Chyba postawiłeś na złego konia.
Musicie dać mi czas. Dajcie mi tydzień.
Wiesz, może bym się zgodziła, gdybyś mnie kurwa nie próbował zabić.
To nie tak, ja...
Kto ma naszą broń?
Nie mogę powiedzieć. Dajcie mi tylko kilka...
Powiesz, kto ma tę broń?
Oddałem ją świetlikom. Miałem dług u świetlików.
Co?
Ej. Oni już wszyscy prawie padli. Możemy tam pójść, wykończyć ich i zabrać broń. Może się udać. No co? Jebać pieprzonych frajerów! Załatwmy ich!
To naprawdę głupi pomysł.
No i co teraz?
Idziemy odzyskać towar.
Jak?
Nie wiem, wyjaśnimy im, jak się sprawy mają. Więc poszukajmy jakiegoś świetlika.
Nie musicie daleko szukać.
No i proszę. Królowa świetlików.
Co tu robicie?
Interesy. Coś źle wyglądasz.
A gdzie Robert? <laughs> Potrzebny był mi żywy.
Broń, którą wam dał, nie była na sprzedaż. Chcę ją odzyskać.
To tak nie działa, Tess.
Więc niech zadziała.
Zapłaciłam za tę broń. Chcesz ją odzyskać, to zapracuj na nią.
O ilu kartkach rozmawiamy?
W dupie mam kartki na żywność. Muszę coś przemycić z miasta. Pomóżcie mi. Wtedy oddam wam waszą broń.
Skąd pewność, że ją macie? Podobno wojskowi porządnie was przestrzelili.
A dokładnie tak było. Pokażę wam ją. Muszę stąd wiać. Decydujcie się.
Najpierw zobaczę broń.
Za mną. Musimy się stąd wydostać. I to już. Mamy umowę. Musimy się pospieszyć. Wiem, którędy pójść. Za mną.
Oby to była droga bez żołnierzy. Ale mam już dość strzelanki. No wejdź, Joel. I cały czas znowu na górę.
O rany. To twoi ludzie?
Niedobitki. Dlatego zwracam się do was o pomoc. Tędy.
No tak, też myślałem, że tędy będzie.
Czemu akurat teraz?
Siedzieliśmy cicho. Planowaliśmy wynieść się z miasta, ale wojskowi postanowili zrobić z nas kozła ofiarnego.
Zaleźli wam za skórę.
Wykorzystuj zebrane części do ulepszania broni przy warsztatach.
Joel, pomóż mi.
To coś tu jeszcze może jest? Nie, więcej rzeczy tutaj nie widzę. Jakieś pierwsze mam części.
Hej, jak się trzymasz?
Przeżyj.
Dwa filmy nagram, ale drugi będzie dopiero jutro.
Czekajcie, żołnierze.
Co?
To jest wyjście. Drzwi pod mostem.
Nie wiem, czy mi się to podoba.
Możemy się przemknąć po cichu. Wiem, że to nie w twoim stylu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodźmy.
No, chodź tam żołnierz. No i co dalej? Tędy. Na górę. Spoko.
Wybraliście zły moment, by z nami zadzierać. Ej! Zobacz! Brać ich! Osłaniam! Zastrzelony!
Joel!
Towarzysz przekazuje przedmiot. 4. Amunicja do pistoletu.
O, fajno. Cóż. Nie o to mi chodziło, ale... Dobra. Zobaczmy. Nic tu nie widzę więcej żołnierzy. A jest, jest. O, tutaj coś mogę wziąć? Chyba nie. Tutaj coś było. A, butelka. Tego też nic nie mogę wziąć.
Opcje.
Dobra. Tutaj
Spacja. Wybierz. Backspace.
to ja skończę ten odcinek.
Wstecz.
Także my widzimy się w następnym. Do następnego. Cześć.